Sen o pięknej, gorącej Hiszpanii yy, trwa. Cyk, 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 cyk i cyk.
Rozkład jazdy! Jazda!
Odbierzemy panią operator z pracy. Jak się pracowało?
Hejka. Super.
Jedziemy yy, gdzie?
Jedziemy zjeść na randkę i...
Nie, jedziemy do M-Bike'u po moje koło. Proszę Państwa, i mamy M-Bike. Oczywiście zamknięty, no bo każdy normalny rowerowy sklep o tej porze jest już zamknięty, ale jak jest potrzebna pomoc, to jest i brylant zostaje po godzinach. Trzeba go tutaj wesprzeć energetycznie, bo nie ma lekko, proszę.
Robimy zamianę.
Proszę, robimy zamianę i jest idealnie proste kółeczko, mam nadzieję. No idealnie wyprostowane kółeczko, bardzo źle z nim było.
Nawet nie było dramatu.
No, no ale musi przeżyć tydzień w Hiszpanii, więc no. Dobra, uciekałem, bo jeszcze mam kilka misji dzisiaj, także tego.
Pewnie.
Dziękuję pięknie.
Nie ma problemu.
Dzięki, hej.
Trzymaj ta się.
No.
Dzięki, pa.
Hej, hej. Tak jest, wszystko na ostatnią chwilę, jakieś zakupki jeszcze trzeba zrobić, ale takim głównym zakupem, którego muszę dokonać, to wymiana telefonu, bo mój już po prostu głupieje i no i nie chcę go mieć ze sobą na tripie, więc jedziemy po telefonik tuż przed zamknięciem. Ale Karolina mówi, że nie mogę iść do sklepu elektronicznego i się targować. Mogę czy nie mogę?
Nie mogę.
Ja wszystko mogę. Jak poszły zakupy?
Bardzo dobrze.
Ponegocjowane i nic nie ugrane. Służony fast foodzik. Ostatni fast foodzik w Polsce. No i ostatni z panią operator w najbliższym czasie. jeden do dziesięciu.
Dziewięć.
Gdzie teraz?
Do domu.
Na co, Wiktor, patrzysz? Co tutaj mamy? Co tutaj mamy? Jakieś tutaj loty.
Ostatni krakowski obważany. Kartą będzie?
Nawet nie zdążył wyjechać.
Jest Barcelona. Pick-up jest i karta. Też jest. Proszę. I do dna, Grzesiu, do dna. Płaci się za samolot czy za autobus?
E, pan jest kanarem?
Yy, przepraszam, szluga można tu odpalić?
Wiktor, tutaj masz narysowane, że tylko ręcznie skręcane mogą być. A kto wsiada ostatni, ten ma luksus i kupę miejsca. Startujemy. Nic nie było gadane, trzeba coś pogadać. Lecimy do Barcelony. Lecę sobie ja, Wiktor sobie leci, leci sobie Adam, Grzegorz też sobie leci, a na miejsce Sebastian, Koczara i Oskar pojechali autem, bo on zostaje tam na dłużej. No, to lecimy. No, już się zatrzymujemy na lotnisku, więc to pora na trochę polskości. Czyń honory, Wiktor.
Działa, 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 działa. No właśnie. Wystarczyło zachęcić tłum. Jak się leciało?
Fantastycznie.
Chłodno tu coś, nie?
W Barcelonie jesteś, co byś chciał?
Patrzcie jakie.
Lepiej niż w Krakowie?
No.
Gościu. Wiktor się boi kija do nosa, ale Wiktor jest jeszcze druga opcja.
Tylko odbyt.
Klasycznie poszukiwanie bagaży trwa, ale jako że już tu byłem, to wiem, że one są tam. Są tutaj jakieś wózki, rzeczy sportowe, nawet pudło po rowerze, ale nie ma naszych rzeczy, więc... Yy, więc czekamy.
Chwilę poczekamy.
Jedzie, wreszcie coś tu jedzie. O, kogo torba pierwsza?
To jaka twoja pierwsza?
Pana Pawła pierwsza.
Przecież ja pierwszy oddawałem.
Ty, chciała, podarli ci torbę.
Nie mi tylko szczękiemy.
Aha. Grzegorza nie ma, idziemy. Ale trzy na cztery są, to i tak dobry wynik. <laughs>
Co ja mam z tym zrobić?
Ty też obdarli?
No co to kurwa mać?
Straty na dzień dobry, na dzień dobry straty.
Ulala.
Ej, mi też zepsuli, pa.
Wózek musi być, nie będę tego taszczył znowu. I cyk.
Ja jakbym chodził bardzo dużo na siłownię, to właśnie tak bym wyglądał.
Tak, bo Wiktor wygląda.
Myślę, że powinieneś zawieźć pchełę na peron dziewięć i trzy czwarte w tym momencie.
Składam? No pcheła.
No to leci.
O nie! Moje ulubione schody.
Kolego, ja tu przyjechałem pojeździć rowerem, a nie taszczyć go na rękach.
Bileciki, bileciki na pociąg. Pojedziemy.
Drogę lepiej.
To nie ta karta, ta karta.
Jakie drogie. Jak w Polsce, tylko w innej walucie. Jakbyście się zastanawiali, jak dotrzeć z lotniska pociągiem, no to tak, mamy lotnisko, już go znajdziemy. Lotnisko jest sobie dokładnie tutaj. Musimy jechać zieloną linią, bo innej opcji nie ma. Musimy się później przesiąść na niebieską linię albo tu, albo tu, aby dojechać do Premia de Mar, która jest tutaj. I taki jest plan teraz. Tak?
Tak jest.
Tak?
Tak jest.
Tak. To wszędzie spyra to jest tłuszcz. Ty, właśnie, a propos spyry, Grzegorz, czemu ty się nazywasz Dodge coś tam na Instagramie?
Serio? Tak mi się podoba.
A czemu się nazywa Dodge coś tam na Instagramie?
Dodge z pyrą.
No bo pali tyle co Dodge.
Cyk. To Putin tu wirusa nie odwołał. I proszę Państwa, dotarliśmy do Premia de Mar, czyli do miejsca docelowego. Mamy morze, nie widzicie, ale my słyszymy i widzimy. Chyba już tutaj nosi, chce wskakiwać do wody. Przypomnę, że mamy tutaj dwanaście albo trzynaście stopni i pada na nas deszcz. Sen o pięknej, gorącej Hiszpanii yy, trwa. Adam, gdzie my śpimy? Sebastian! Sebastian! Gdzie jest to wejście? Są i oni, są i oni!
Witam, dzień dobry, witam.
Hola, amigo.
Je, je, jeszcze tylko jedna torba. Mamy tutaj mieszkanko.
Dobra, tu mamy salonik.
A few moments later.
Tu jest w ogóle taki tarasik, można sobie to otworzyć.
My nie widzicie, ale takie lubimy, jeszcze wam to pokażę. Tak, cyk, no to za pogodę piękną.
Ja jestem na tyle głodny, że nawet zepsute mogę zjeść.
Ale ja sobie tylko przypominałem.
A poza tym za darmo to i...
To i ocet słodki.
Pierwsza w nocy otwarty kebab, wreszcie posiłek. Od jeden do dziesięciu, pierwsze wrażenie.
Nie cała dwuja.
Siedem.
Już dzisiaj drugiego jesz, nie?
Już drugiego.
Jak?
Mm, tortilka lepsza. Ale no daję siedem i pół.
Do trzystu kilo tylko.
Mamy według opisu, ale myślę, że...
The next day.
Widoczek tutaj jakiś taki niespecjalny bym powiedział. Trzymaj. Cyk, no i mamy tutaj nieograniczony balkonik, tarasik, który wam pokazywałem wczoraj wieczorem, ale nic nie było widać. No tutaj jest już fajny spocik, fajny spocik. Panoramka jakaś, jakaś jest. O, nawet mamy morze, nawet mamy morze. O, a dzisiaj poza tym, że pierwszy poranek w Hiszpanii, to też mamy y, pierwszy dzień, no zmianę czasu mamy i tyle po prostu. Jak wrócimy do Polski, to będzie już długi dzień, dłuższe jazdki, więcej czasu na jazdki, więcej chętnych na jazdki, bo jednak będzie czas y, tam po tej szkole, pracy, czy co tam ludzie, ludzie mają. I tęskni się za czwartkowymi vlogami, no to dajcie znaka koniecznie, czy chcecie tutaj więcej vlogów, czy chcecie tylko jakiś jeden konkretny vlog z jazdy, czy chcecie takie vlogi troszkę częściej, może codziennie, może nie codziennie, ale dajcie znaka. Nie, nie jest to jakiś cud tutaj yy, technologiczny, ale myślę, że yy, Bartek Oskroba by tutaj, by tutaj coś ogarnął. Whipka z tego nie będzie, ale mamy hamulec jak w tych wózkach na tym, na, na lotnisku. Spójrz. Wziął, gdzie jest Oskar? O, Oskarek! Gdzie moje Tigery?
Mm.
Oskar całą zgrzewkę Tigerów mi tutaj przywiózł, więc... Więc co, nie musiałem ich taszczyć samolotem.
Co to jest? O, herbatka.
Paweł.
Herbatka, cukier, dobrze, to jest ważne.
A cukier wziął.
Danko, najważniejszy posiłek dnia. Co dzisiaj jemy?
Jajuba.
Myślałem, że będzie jakaś nazwa bardziej ambitna.
Nie, to jest po prostu jajuba.
Spakowani, spakowani, pierwszy, pierwszy rower na tripie, czapka obowiązkowo, kask bierzemy, nieco mocy, cyk, cyk, Ufoka?
Dawaj takiego upoka.
Proszę ufok.
Cyk.
Moi drodzy, ticket tutaj, wejściówka na La Pomę odebrana, czyli dotarliśmy na La Pomkę, czyli główny cel tripu do Barcelony, nie ma co się oszukiwać. Oczywiście wlecą jakieś streety, nie streety, parki, wiadomo, ale cyk, cyk, cyk i cyk.
Dobra. Rozkład jazdy! Jazda skur...
Jazda, dobre, proszę Państwa, jakie to jest dobre, naprawdę. Miał być już koniec, ale jeszcze tutaj szybkie pierwsze wrażenie. Adam, jak jest?
Fantastycznie!
Luks. jedenaście na dziesięć.
Wiktor jest pierwszy raz tutaj, także to jest ważna tutaj opinia. Oskar, dajcie znaka, jakie chcecie materiały i
Fajnie, ale fuka. Smacznego.